Ok, zostały 2 godziny do końca wojny. Zrobiłem sobie najazdy na rozgrzewkę. Powiedzmy, że jako tako poszły. Dobra, nagrody są jakie są. No i teraz tak, jeśli chodzi o samą wojnę, walczymy z czesko-słowackim sojuszem Top Parta. Im zostało 15 ataków, nam zostało 34, czyli prawie 20 ataków różnicy i w teorii, gdyby nam te 20 ataków weszło, no to będziemy prowadzili o prawie 300 punktów, ale oczywiście to tak nie działa, szczególnie, że mamy tutaj dobitki do zrobienia. Wojna jest ciężka. Przeciwnik ma same żółte tanki. Te żółte tanki no nam nie leżą, co tu dużo, dużo mówić. Dobra, biorę się za jakieś atakowanie, bo zaraz się okaże, że będę miał same ogryzki do dobicia. Zacznę od tego Jowa. Jest tutaj Luna i na Lunę mam tylko Milenę, także nie jest to jakiś wyśmienity skład, ale ten skład ma taką moc, że ja jestem w stanie wybić jedną stronę bez żadnego kłopotu. Myślę, że Joff odpali bez problemu, dlatego biorę sobie krzewo niedźwiedzicę na start. Kong jest tutaj kluczową postacią, bo zabija Ceto na odbiciu i niweluje Hator. A będę chciał wybić prawą stronę, która jest dla mnie groźniejsza. Ale jak to wyjdzie w praktyce, to zobaczymy. No w praktyce to może wyjść średnio na jeża. Ok, jest 7 czerwonych. I będę miał zaraz 9 czerwonych. No niestety to nie wystarczyło. Ale zróbmy tak. Tutaj naładuję sobie Milenę na drugi ładunek. I teraz kwestia, gdzie Luna uderzy. Oczywiście.
Ale zróbmy jeszcze tak. Czy tym razem Milena nie dostanie? Ok. I została sama Ceto, którą właśnie dobijam. Ok, tutaj takim składem idę. Ten skład też mi często zielony coś tam ugrywa. Też jestem w stanie ściągnąć całą stronę, jeśli będę miał 7 klocków. Hel na Aramisa i na Hathor nie do końca jest najlepszym pomysłem, ale że mam dezaktywację od Sabiny i Evelyn, no to zaryzykuję i pójdę w ten sposób. Pójdźmy sobie po ten diament. Niestety muszę... A nie, jednak nie muszę go odpalać. Problem jest tylko taki, że jakby muszę najpierw... Czemu mi się Evelyn nie naładowała? Matko boska. I cały plan poszedł. No dobra, to... Będę miał raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć klocków. Za mało, jeden klocek. No dobra, zagrajmy w ten sposób na razie. No masakra jest, kurde. Byłem pewien, że się naładuje mi ta Evelyn i wygram tę walkę, a tutaj się okazało, że nie spojrzałem, że ma generację. No i klocki były, no nie mogę powiedzieć, że nie było. Ja pierdzielę, nie spojrzałem, że Evelyn ma... Tak ten diament odpalił. No oczywiście obejrzałem ten filmik i Hathor uderzyła po prostu swoim talentem, akurat Evelyn. Przeoczyłem ten fakt, przegrałem na własne życzenie. Tutaj oczywiście na Hekuna idę sobie agresywnym żółtym i pasywnym fioletem i zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce.
Dobra, weźmy ten diament, skoro już jest. Odpalę go. Mój tak hekun jest załadowany. Teraz tak, co ja bym wolał? Wolałbym... Chyba ten czerwony diament chcę odpalić. Chociaż nie wiem, czy nie lepiej było uderzać tutaj w Arko. Ile tej kontry jeszcze jest? Jedna tura. Ale nie będę czekał, aż się ta kontra skończy. No i chyba muszę rozbić ten diament znowu. Boję się, że królowa się odpali. Chyba jeszcze nie chcę tej królowej odpalać. Teraz jakby nie mam wyjścia, także zróbmy ten ruch. Trochę się podleczyłem. No i dobra, i teraz została kwestia znalezienia żółtych, które są. I w tym momencie atak jest wygrany. Biorę taki dziwny skład, który tak naprawdę liczę w nim, że będzie 9 fioletowych klocków. Jeśli nie będzie, to raczej jest to walka przegrana. Liksiu może przedłużyć mi tej żywotność. Cao Cao i Liksiu właśnie mają tą dezaktywację. No a naładowani przez Ludwika Cao Cao z dziewięciogłową bestią powinni zrobić całą robotę. No ale tak jak mówię, to jest liczenie na 9 fioletowych klocków.
Okej, zróbmy tak, może wejdzie diament od dołu. Nie wszedł. A ja sobie tutaj coś pochrzaniłem w tym momencie. No dobra, zróbmy inaczej. Coś tu pokręciłem. Miałem całkiem niezłą planszę, ale coś w niej nawywijałem nie tak, jak miało być. Kurde, wezmę te fiolet. Jezus, odpalę Ferusa? Oby nie. No i dobra. Nie do końca ten diament mi jest teraz potrzebny, ale wezmę go. Póki są wyciszeni. Odpalę ten diament. Z tego względu, że i tak będą bili. Może się uda dezaktywację zrobić. Okej. No i został sam Ferus. Ja sobie poszukam życia. Okej, jeśli przeżyję to, a myślę, że przeżyję, to już jest walka wygrana.
Dzięki Mati i Omani, że poradziliście mi wbić 23 oddział czarnoksiężników fioletowy, żeby właśnie grać sobie tym ośmiornicą z Ludwikiem. Bardzo fajny setup. Nie do końca jestem przekonany do tego składu, szczególnie że mam Ryśka jako barda przeciwko Erlangowi. 4 karty na drugim LB, a ja idę tak naprawdę tylko z trzema kartami na pierwszym przełamaniu. Nie ukrywam, liczę na 9 niebieskich klocków. No i wtedy powinno się udać, no ale to jest... No nie do końca jest to najlepszy skład. Okej, no i nie ma tych klocków. Nie bardzo mam pomysł, skąd je wziąć. Rozmyślałem, czy nie iść czerwonymi, ale uznałem, że będą za wolne. Dobra, mam 9, tylko czy zdążę? Raczej nie, raczej królowa ich zabije w tym momencie. Mogę iść po Ryśka jeszcze. No i został tylko Sobek, który sam nic nie jest w stanie zrobić. No i została mi tak naprawdę tylko ucieczka. No lipa, tak jak mówiłem, ten skład nie był do końca najlepszy. No i w ostatnim ataku idę totalnie na żywioł. Idę monoczerwony, mimo że mam tylko dwa dobre oddziały. Idę z Zabogiem, który jest bez talentów i nie będzie miał tych talentów, bo potrzebuję dla gazeli, ale on może pozwolić na to, że Vivica się nie odrodzi. Nie wiem. Trzymajcie kciuki, żeby była cała plansza czerwona. Jest to mój ostatni atak. Coś czuję, że powinno to wejść. W sumie nie pomyślałem o tym, że przecież rundę wcześniej miałem całą czerwoną planszę. Czy gdzieś mogę mieć te klocki? Tu coś się może wyklarować. Prawie jak diament.
Okej. Prawie się wszyscy załadowali. Oprócz najważniejszej karty, ale nie mogę na nią czekać. Z tego względu, że zaraz odpali ta pani na drugim ładunku. Teraz tak, co mi da odpalenie diamentu? Da mi raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 klocków, czyli kolen się odpali i zadam jakieś obrażenia. Dobra, zróbmy na razie tak. Odpalmy kolena. Co mi da na pusto? Bo Vivica nie powinna się odrodzić, skoro mam za Boga. Okej. I teraz powinienem to już wygrać. Oczywiście tu jest druid, a nie wojownik, także jej się w ogóle nie obawiam. No i siadło. Zabok na wojowników jest naprawdę spoko. No my mamy 19 ataków, oni mają 15, czyli 4 ataki. Różnicy 200 punktów. No przegrywamy o jeden atak, jeśli te 4 nam wejdą. A jest to raczej no niemożliwe, bo zostały bardzo mocne obrony. No ale nic, walczymy do samego końca. Za 7 sekund jest po wojnie i przegrywamy tą wojnę znacząco, bo o 400 punktów, czyli to jest 8 ataków dobrych. No i stała się rzecz niesamowita. Moja obrona 5 razy padła na raz. A chciałem przypomnieć, że wojnę temu spadałem raz na 3 razy, raz na 4 i raz na 2. Także no dosyć mocny szok dla mnie. Tak jak mówiłem, był cień szansy przez moment, że tam to ugramy, bo mieli taką serię o na przykład tutaj na techniku 0-0-6, na Mazurze 0-7, 4, Oktober 0-4. No była szansa, żeby to ugrać, ale niestety popatrzmy na listę atakujących. 4 pierwsze miejsca należą do nich, potem gratulacje dla PRSKE, kurde mać, PRSK.
Gratulacje dla super wynik. Potem są dwie nasze osoby, potem dwie od nich. No i potem gdzieś ja z wynikiem 4-2, jak dobrze pamiętam, jestem na 9. miejscu, także mimo, że poszła mi tak wojna słabo, to i tak jestem, kurczę, na trzecim miejscu w swoim sojuszu, także no jedna wielka masakra. Ale dawno nie widziałem takiego wyniku 5500 do 5100. No nic. <clears throat> Gratulacje dla tych 22 osób, co zdobyło 200 punktów. Patron był blisko. No i niżej już wiadomo, trochę czerwonego, ale więcej tego niebieskiego. No i mamy u nich najgorszy Marcelino 66 punktów, a u nas Lądziu, który oddał jeden atak za 0 i 5 pozostawił. Także dzięki. Wiadomo, te 5 ataków by już nic nie zmieniło, bo przegralibyśmy. Jednak jakby mu wszystko weszło, to byśmy przegrali o 150 punktów, a nie o 400. Ale no szanujmy się. Doba dla wszystkich jest jednakowa i jeśli wiemy, że nie mamy czasu rano zagrać wojny, to oddajemy to albo przed spaniem, albo się wypisujemy z wojny. No i mamy tutaj reset, także możecie sobie w pełni zobaczyć ich obrony. No było kilka Jowów, było kilka Kleopatr. Najwięcej problemów stworzyła nam ta obrona, a wystarczyło zabrać Krave'a albo Zaboga ze sobą i by już tak nie było problematycznie z nią. No były Erlangi, też dużo razy się odbiliśmy na Leonidasach w drugim kostiumie. No i ogólnie takie najsłabsze obrony to chyba była ta obrona. No ta wiadomo, z tankiem i oddziały na 20 poziomie. Mówię z tankiem, snajperem oczywiście. No i ta obrona też chyba padała za każdym razem na raz. A ta, która miała być łatwa, to ani razu nie spadła na raz. Także ponownie mamy problem z żółtym tankiem. I no nic, zobaczymy te super nagrody. Zioła przydadzą się. I podręcznik szkoleniowy, jak grać wojny. Także trzymajcie się, dajcie znać, jak wam poszło. To chyba jest najgorsza nasza wojna w tym roku.